Ulala, mordeczki, siemanko, Don Kasjo Król do was teraz przemawia. <laughs> Witam wszystkich, tych moich prawdziwych i tych kochanych hejterów, którzy beze mnie by nie mogli żyć. Ich życie by straciło sens, bo do kogo oni by pisali za klawiaturki, więc buziaczki od Don Kasjo Króla dla was. Tak podsumowując, co ja jestem w
Czekaj, bo jest echo, wiesz?
Echo jest, dobra, to jeszcze bardziej.
Zrobimy jeszcze wam mniej, wiecie? Bo to tak tutaj w studio działa, nie?
sanatorium <laughs> dla ubogich, w Zakopanem sobie wypoczywam. To dla tych, co mają kompleks Don Kasjo i mi wszystkiego zazdroszczą. To sobie wypoczywam dalej, dalej, dalej. I co? No podsumowując tak jakby wczorajsze i te tam walkę tą, o której pierdolicie do teraz, a mówicie, że to kurwa ja przeżywam.
Jest git teraz?
Dla mnie jakby, dobra, zacznijmy od wczoraj. Wczoraj był face to face Saszy i Krychy. Boxdel, żeby poddymić, mówi, kurwa, no to trzeba zadzwonić do Don Kasjo, bo z Don Kasjo zawsze są dymy i zawsze słupki, kurwa, lecą do góry. No, to zadzwonił, ale jak już wcale nawet nie chciałem gadać, tam Sasza sobie dobrze radził, więc miałem to gdzieś. Coś tam Sid do mnie powiedział, no to tam mu odpowiedziałem. Jebał go pies. No i Boxdel dzwoni do mnie zapytać o Team Króla, gdzie pytał wielokrotnie, wielokrotnie ja też się wypowiadałem o tym Teamie Króla, a jak ja go pytam, to on mówi, ja już mówiłem o tym, no dlatego mówię, no to wypowiedz się jeszcze raz. No i gubił się, gubił, nie umiał wypowiedzieć, no mówił, że tylko zakończył tym, że był przekonany, że wygrałem. No i w sumie innej wypowiedzi od niego nie usłyszałem. W tym, co wczoraj chciał tam zaprezentować. Ale to mniejsza z tym. No ja jakby potem widzę jakby w internecie na tych jego aferkach, które mu dobrze idą. Sam często oglądam. Nie mówię, że nie. Mówi, że widzę jakiegoś shota, że ma żal do mnie, że ja go nie wspierałem, nie klepałem po plecach, że on wyszedł tam w ringu. On wie, tak jak wczoraj powiedziałem, było zebranie całego zarządu, wszystkich włodarzy, sędziego Kalosza. Tam ani Gola, ani Boxdel nic nie mówili. Ja nawet jeszcze przypomniałem tą sytuację, gdzie wszedł, jakby powiedział, że nie zgadza się z werdyktem. To przypomniałem, powiedziałem, że to też przez Krzysztofa i Rafała, bo oni krzyczeli zza klatki, mówili weź mikrofon i zgłoś protest, zgłoś protest. I Boxdel po prostu w tych emocjach chciał, myślał, że wyjdzie to fajnie, zrobił jak zrobił. Nie mam do tego żalu, ale na pewno mi to nie pomogło.
Ale jak już powiedział, to mógł się trzymać tego dalej, a nie potem 2, 3 posty, 3 wywiady z pałką i mu tam się pucuje, ale to okej też. Ale dobra, bo stracę meritum, bo ja tak na spontanie
Mam nadzieję, że powie o Wrzosku, stary, nie? O vlogu z Wrzoskiem. Czy to też jest puc do Wrzoska, który wyzywa Kasjo?
odpalam i wiecie, nie montuję tego, tylko to sorry, jak tam się troszeczkę zamotam, bo mogłem o czymś mówić, a potem powtórzę. Wracając do meritum. Na aferkach było, że ma żal, że go właśnie nie klepałem po plecach, jak on się za mną wstawił. A ja, jak to ja, zadzwoniłem od razu i był luz. Ja jakby do Boxdela nic nie mam, tylko na tyle się już znamy, wielokrotnie mieliśmy podobne sytuacje, że sobie wyjaśnialiśmy. Ja mu mówiłem, jaki mam sposób bycia, jak lubię, żeby rozwiązywać problemy i mu to wielokrotnie mówiłem. I on wtedy mówi luz, luz, a tutaj na face to face wypomina, o, nawet nie wspierałeś i tak dalej. Pozapominał rzeczy, gdzie go jakby wspierałem, ale on mnie jakby nie wspierał. On powiedział
No tylko, że właśnie ja wsparcia od Kasjo publicznie tak nie dostałem, nie? Więc to też jest trochę, kurwa, naciągana historyjka, nie?
No, no nie.
To jest takie wsparcie na zasadzie, wiesz, off camera, no, to, tak, wiesz, to on w tym swoim stylu, no, tak może poklepał po plecach na zasadzie, wiesz, że fajnie, fajnie, zrobiliśmy vloga z Kasjo i tyle, nie?
Będzie git.
Ale takiego stricte wsparcia właśnie medialnego, które wtedy było najbardziej potrzebne, no to od Kasjusza nie otrzymałem, dostałem po prostu coś na zasadzie, że wiesz, że mi to nie pomogło, nie? Ale w momencie, gdy oddawał dla Normana pas króla, już było takie, wiesz, oddanie dla Normana, a ja wszedłem wtedy z tym mikrofonem, to nagle wielce, wiesz, już mówił, że wygrał.
No tak.
Więc nie wiem, kurwa, czy to jest tak do końca, jak mówi Kasjusz, nie? To jest coś takiego na zasadzie, że mam wrażenie, że Kasjusz wybiera sobie najbardziej komfortową ścieżkę dla niego w tym momencie, czyli tak, wiesz, no, <laughs> wybiera taka ścieżka odbudowy wizerunku, nie?
No. No możliwe. No.
Dobrze, ja się cieszę, bo możemy sobie poddymić trochę, nie?
<laughs> Poddymienie.
tylko, a potem nic nie zrobił więcej w tym kierunku, tylko tak, żeby się wybielić. Ale okej, nie mam jakby żalu, tylko jeszcze no potem jakby doszło, że patrzę, że tu napisał wszystkie pytania temu kurwa Krasnalowi, Wrzostkowi, Wrzodowi. Wszystkie pytania napisał, odpowiedzi również. Na konferencji byłem
Jakieś pytania?
No właśnie to jest to, że ja nie pisałem <laughs> żadnych pytań dla Wrzoska, tylko Wrzosek po prostu powiedział tak. Nagrywam, że ja nagrywam te vlogi. Ja mówię do Wrzoska, ty, to nagrajmy sobie vlogaska po treningu, bo dla wszystkich, którzy nie wiedzą, no to Marcin Wrzosek jest moim trenerem. Jednym z wielu trenerów.
On stójkę ma z tobą chyba, nie?
No, tarczujemy sobie, nie?
No.
I Marcin Wrzosek ma taki styl po prostu, że on ma w genach dymy, nie? Moim zdaniem.
<laughs> Genotyp dym.
Genotyp dymów, nie? No ja Wrzoska bardzo lubię i bardzo byłoby fajnie mieć go w stajni Fejmu, bo wydaje mi się, że Wrzosek mógłby na pewno wprowadzić leciutkie poddymienie, nie?
No, to na pewno.
I tutaj może się Kasjowi wydawać, że tutaj były pisane pytania i odpowiedzi, ale Wrzosek naturalnie odpowiadał mi po prostu, tak jak trzymam ten telefon zawsze i robię taki
No.
quick vloga, nie? No to tutaj nie ma miejsca na jakieś, nie wiem, tworzenie specjalnego scenariusza i tak dalej. Marcin Wrzosek też zadymił do Kasjo nie bez powodu, bo bardzo zależy mu też na tym, by pewnie taką waleczkę z Kasjo dostać, nie?
No, walka z Kasjo.
Więc tutaj po prostu stworzenie jakby racjonalnego podłoża, nie? <laughs> Do ewentualnej waleczki. Ale to wszystko nie jest sprawdzone i tak dalej, to wiesz, to jest wszystko wyjdzie w praniu.
Taszką, to wrzut, ten wrzosek mały, to z ręką tak przez pół sali szedł do mnie się przywitać. I ja jakby się normalnie z nim witałem, nawet do kanału sportowego przecież mu wywiad dałem normalnie, bo kiedyś normalny mieliśmy kontakt, tam jakby nie spodobało mi się, jak się wypowiadał o walce, gdzie tutaj, wiecie, do mnie pisze, tu klepie niby po plecach, ale ja to w niektórych piosenkach nawet nawinąłem, że w chuju mam takich ludzi, co cię tu klepie po plecach, a kawałek dalej cię obgaduje. Więc cieszę się, że mam taki duży dystans do ludzi i zawsze ich trzymam z daleka. Bardzo mam wąskie grono i z tego grona jestem bardzo zadowolony. Oni wiedzą, jaki ja jestem, po co niektóre rzeczy robię. A wam hejterom, no to wiadomo, kompleks Don Kasjo, dupę ściska, ale i tak mnie kochacie, bo co wy byście robili, gdyby nie Don Kasjo? Ja wam daję wszystkie emocje, pozytywne, negatywne i możecie, kurwa, z tej zza klawiatury, gdzie teraz mama was wygania, bo już 18 lat macie, to mama was wygania do roboty, a wy kurwa, ten Don Kasjo, kurwa, tyle, tyle ma tego wszystkiego, wszystko ma i ja mam kompleks Don Kasjo, a ja muszę teraz iść do normalnej pracy. No chuj ci w ryj, jak siedzisz za klawiaturą, spędziłeś 18 lat na graniu, a teraz kurwa trzeba iść ogarnąć dorosłe życie, no to kurwa wolisz ponarzekać w internecie, więc I chuj wam w ryj negatywnymi
To jest chyba bardziej Przekaz do hejterów, nie?
Tak, chyba tak.
<laughs>
codziennie w Zakopanem.
Kasjo jedzie z hejterami.
Więc wracając do meritum.
Chuj ci w ryj, elo.
Ale powiem ci, mam jedno wrażenie, nie? Bo tu już abstrahując od tego, w ogóle też dziękuję wszystkim donatorom, którzy, no nie wyczytaliśmy was teraz, bo jesteśmy w trakcie oglądania, skupieni na czymś innym, ale oczywiście zaraz wrócimy do tego filmu, ale nie wiem, takie małe spostrzeżenie dla was teraz.
Tak, bo skupiliśmy się na tym.
Nie wydaje wam się, że świat troszeczkę ewoluował, nie? Jeżeli chodzi o te punche i o prowadzenie monologu, stary, wideo, nie?
No, że...
Że teraz...
Ja wiem, o co ci chodzi, że to tak, że tak idzie.
Że kiedyś jakby Kasjo nagrał coś takiego, to by było takie, wiesz, że... O, fajne, nie?
Że jest do... No, że odpowiada hejterom i tak dalej.
A teraz mam wrażenie, że pewne takie kwestie zaczynają... Nie będę używał słowa mrozić, nie? Bo to już jest takie, kurwa, martwe trochę i...
Zimno się robi wtedy.
Ale troszkę się zimno robi, nie?
No.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak mam. Że na przykład, o, inaczej, powiem wam szczerze, nie? Bez pucy do Japczana czy chłopaków z Xayoo Industries, nie? A na przykład jak u nich siedzę na streamach, to czuję, że na przykład tam jest jakaś ta ewolucja, stary, że oni idą w takim fajnie do przodu, jeżeli chodzi właśnie o ten monolog do widza, że tam jest tak zabawnie i jest ten vibik, nie?
Tam jest vibik. No.
A mam wrażenie, że youtuberzy zostali trochę tak kurwa z tyłu, nie? Albo inaczej, content kreatorzy wideo, nie? Na YouTubie.
Tak. No jest coś w tym, rzeczywiście.
Takie jest moje wrażenie, nie? Ale może... <laughs>
Nie no, mój ulubiony tekst Kasjo z tego jest chuj wam w ryj, elo.
Pisał temu kurwa Wrzostkowi wszystkie pytania, potem odpowiedzi i widać, jak się cieszy. I potem mi mówi, o co ty myślisz, że ja będę stronniczy czy nie stronniczy? A tego samego dnia akurat tam sobie przeglądałem, bo jeszcze wszystkich wywiadów, nawet swoich nie obejrzałem, czy tam nie palnąłem żadnej głupoty, a pewnie palnąłem, jak to zwykle Don Kasjo, żeby hejterzy mieli o czym pisać. To oglądałem jak, bo mówi, mi się podoba takie podejście, że mówi,
Zostało wylizane. Zostało to z dupy wylizane.
że on jest stronniczy, że on już tyle jest w tym biznesie, że po prostu zawsze ma jakby swojego faworyta, nie będzie udawał, że jest bezstronny, bo kogoś lubi bardziej, kogoś nie. Tam akurat się właśnie wypowiedział o Popo, że jest za Popo w walce z Mikserem. I do tego bije. No i ja mu wielokrotnie to samo mówiłem. Boxdel, przecież mi to nie robi, czy ty jesteś za mną, czy za kim innym. Ja wierzę sam w siebie i to jest dla mnie najważniejsze. Przecież, kurwa, ja nie wygram walki, że tu 100 osób będzie teraz za mną i mnie poklipowało po plecach, kurwa, jesteśmy Kasjo za tobą. Nie, ja wierzę w siebie i przez to wy macie ten kompleks Don Kasjo, bo ja jestem tak pewny siebie i zawsze wierzę w siebie i was to boli, kurwa, skąd on się wziął? A wraca, nie, teraz jeszcze nowe wam poruszę. Zobaczcie, narzekaliście na ten pierdolony boks niby tak. A teraz co? Żadnego negatywnego komentarza. A to ja wyciągnąłem tych weteranów, starych kurwa sportowców, Dzięki mnie teraz zarabiają, bo tak, główna walka na EFM, pałka w boksie. Na Fame MMA 11, pałka w boksie, główna walka. I gdzie są te negatywne komentarze? Boks, boks, a nie MMA. Kurwa, boks to jest najładniejsza dyscyplina sportowa, sportów walk. I kurwa się to najlepiej ogląda, jak komuś ryj roztrzaskujesz, jak się są pocięte mordy. To jest fajne, a nie jak ktoś tam kogoś złapie i nóżkę wykręci i on ała i kurwa, jak to. No nie, no to nie o to chodzi. Więc wiecie, ale po prostu macie, jesteście tacy pozytywni.
Racji, bo boks się spoko ogląda, jak jest na dobrym poziomie.
Tylko do tych zza klawiatury mówię, bo
Jak jest na bardzo wysokim poziomie, się spoko
Ale ty przecież
wiele, wiele pozytywnych ludzi i też
ogląda.
zawsze mówiłeś,
tych.
Ale tak, to prawda.
że MMA jest zajebiste.
Uważam, że MMA jest zajebista, ale jeżeli boks jest na dobrym poziomie, a widziałem takie walki ostatnio, bo zacząłem bardziej przeglądać i rzeczywiście to się fest dobrze ogląda.
A ja ci powiem tak, kurwa, nie? To może być, wiesz, też pojebane, bo wiem, mimo wszystko na fejmie są te walki bokserskie, ale no ja na przykład zawsze czekam na walki MMA.
No. No. No.
Bo na przykład, stary, sorry, teraz tak, z całego szacunku na przykład do Kizo i Araba, nie?
Jeżeli chodzi o freaków, no to dobra, to jest fakt, to była dramatyczna.
Kurwa, stary, to dla mnie to była najnudniejsza walka, stary, najnudniejszy main event, stary, nie?
To była najnudniejsza. To była mega nudna walka.
I to już nie jest kwestia tego, że wiesz, że no po prostu to było nudne. I na przykład strasznie obrzydził mi się boks na Fame MMA przez tą waleczkę.
No. Mhm. Okej. No ja, ale...
Słuchaj dalej, słuchaj dalej. Walka Normana z Kasjo była zajebiście emocjonująca, bo miałeś prosa i ten, nie?
I była na dobrym poziomie.
I była na, właśnie, fajnie się pizgali.
I dlatego ją się dobrze oglądało.
Tak, i takie walki spoko, nie?
No.
Ale taki boks na przykład jakby wziąć właśnie youtuber kontra youtuber, kurwa, nie chciałbym takich walk.
No właśnie ja o tym mówię, że jeżeli walka jest na dobrym poziomie, jak na przykład oglądałem ostatnio walki Floyda czy Muhammeda i tak dalej, nie?
No.
No to to było kozak, tam normalnie ziomek, wiesz, się opiera, gdzieś tam, wiesz, robi ten, robi, schodzi, no nie no, zajebiste. I rzeczywiście mega dobrze to się ogląda, a jeżeli chodzi o MMA u freaków, no to jest lepsze. Jeżeli chodzi o freaków, lepsze jest MMA, a jeżeli chodzi o prosów, to boks się też dobrze ogląda. I nawet nie wiem, czy nie lepiej niż MMA.
No, ale tak teraz powiem ci w ten sposób, nie? Że w ogóle jakby jeżeli chodzi o Fame MMA i o strategię dobierania karty walk, bo to też jest fajny temat, o którym myślę, że mogę powiedzieć, bo to jest moje subiektywne zdanie, nie?
Mhm.
Karta walk moim zdaniem powinna być ułożona tak, nie? Żeby dla każdego coś było, nie? Czyli na przykład, że jeżeli masz fanów sportu, nie? To dla nich na przykład walka Borysa Mańkowskiego z Normanem
Na brudnym boksie,
na brudnym boksie, frikowe zestawienie, inaczej, sportowe zestawienie z frikową jakby taką wisienką, nie? Albo z przyprawą frikową, nie?
no z taką niecodzienną tą, nie?
Stricte. Ta. I na przykład to jest fajne. Dlaczego na przykład ten main event dla niektórych odbił się czkawką w komentarzach, bo widziałem komentarze, wiesz, jak mogliście zrobić taki main event i tak dalej, ale większość ludzi, jak czytałem właśnie komentarze na fejsie i tak dalej, udostępnienia, to jarają się tym, że jest to na przykład, że na Fame MMA dostali <laughs> najbardziej sportowe zestawienie.
Mhm.
Są tacy ludzie, co piszą też, że wiesz, że main event to powinien być mimo wszystko freak main event, nie?
To prawda, to... No nie wiem, czy...
Ale teraz słuchaj, Dlaczego tak to wyszło, że ci ludzie tak napisali? Przez to, że Borys nie poddymił, nie?
Jakby Borys dymił, to wszyscy mówili, ale dobra walka, najlepszy main event.
Tak. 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 Jakby, uwierzcie mi, nie, że taka scenariusz na main event byłby plastycznie dopięty idealnie, gdyby Borys
<laughs> Byłoby tak. Gdyby Borys zadymił, no taka jest prawda, no tak.
poddymił z Normanem, tak? Tak. Ale no nie szło tego, wiesz, nie szło tam tego jakoś ograć za bardzo na tej pierwszej konfie.
Borys niezbyt chyba chciał dymić.
Tak, ale wiem, że na face to face da się to zajebiście ograć. Bo tam po prostu ten klimat tego, że też byli ludzie i tak dalej. Borys, wiesz, to był jego też taki chrzest, można powiedzieć, na konfie. I trzeba będzie chrzest w fejmie i chrzest takiej konferencji, takiej stricte zadymiarskiej, gdzie idziesz i wiesz, że idziesz na jakiś, że idziesz na dymę, nie?
Przez fejmie, to trzeba. <laughs> Że idziesz na... Ma mini roast w sumie.
Tak. I dla mnie na przykład Borys był stypką, nie?
Mhm.
Ale wiem, że w tym gościu na pewno drzemie dużo wariata i on się, tak, tylko trzeba Borysa odpowiednio odpalić, nie?
Duży potencjał jest tasmańskiego diabła na... Tak, tasmański diabeł ma duży potencjał na zadymienie.
Tak.
<laughs>
A powiedzcie mi tutaj na czacie, widzowie, czy main event na Fame MMA jest według was spoko? Dla mnie to jest spoko bardzo main event, nie? Tylko trzeba zadymić troszkę, żeby on nabrał tego takiego charakterku, nie?
Mhm. No. Jest.
Tak jak na przykład w przypadku Norman Kasjo, nie? To był zajebisty main event, bo chłopaki się nie lubili i mieli taką genezę, nie? Że ty chciałeś to zobaczyć, bo ty wiesz, że oni się nie lubili, nie? Widzisz, dla wielu jest spoko, nie? Że jest super.
No, tak. Najlepiej by to ankietą było zrobić. Bo tutaj wiesz. <laughs>
Ale no można to przeczytać, nie?
No. Nie, tak, nie, 50-50.
Widzisz, i na przykład dużo, dużo pojawia się opinii na zasadzie, że 5 na 10, nie? Bo nie ma tego smaku dymów, nie?
No nie masz tej stricte afery, która gdzieś tam się kręci wokół nich.
Tak. Ale przysięgam wam, nie, jak tutaj siedzę, że na face to face Norman Borys wyciągnę takie aski, które, bo mam już je przygotowane oczywiście, które na pewno mocno rozgrzeją atmosferę, nie? Tylko po prostu muszę być sam z chłopakami, wtedy mi też jest lepiej. Tablecik z Candy Crushem, kurwa, i można robić oro, nie?
<laughs>
<laughs> Dobra, no tutaj w tym filmiku Kasjo to raczej, no on tutaj gada właśnie o tych widzach, więc
No siemanko, siemanko, kurwa, mordeczki. Wpierdalam sobie. Zajebiste chipsy, kurwa. Jak tam Boxdel?
Smacznego życzymy.
Jak tam dieta? Opowiadajcie, co tam, mordeczki, słychać u was?
siemanko Tiapoł.
Hmm?
Ale jazda.
<laughs> Smacznego.
Smacznych chipsów życzymy. A jak twoja dieta, Michał? No ty na boksach jesteś.
Jestem na boksach i trzymam miskę. Jest git w sumie. Mam zajebistego dietetyka, Marcin Gandyk swoją drogą, który prowadzi Kornika Sowińskiego.
No.
No takich, kurde, nie wiem, zebrałem taki pro team.